Hej, tutaj Bicz Baby. E, ostatnio, ostatnio robiłem gameplaya i mi się wyłączyła gra. W sumie to robiłem gameplaya przed chwilą, kurwa, ale chuj z tym. I mi się wyłączyła kamerka niestety, bo jestem głupia pizda, nie wiem, jak się obsługuje takie gówno. I e, ym, chyba po prostu, wiecie, e, zrobiłam jeszcze jednego gameplaya do innej gry. Znalazłam grę, która się nazywa dziewięć Months. E, to chyba znaczy dziewięć miesięcy. Nie wiem, czy wypierdalaj, jakiś fan, kurwa, do mnie pisze ciągle. Jezu, nikt mi spokoju nie daje, kurwa. Być taką sławną pizdą jak ja jest po prostu, kurwa, słuchajcie. No jakie jest, no, no jest, kurwa, no męczące, no. Wszyscy za mną chodzą, kurwa, obsesja na punkcie, kurwa, zdjęcia, chodź, Bicz Baby, zrób mi, zrób sobie ze mną zdjęcie, zrób, daj mi autograf, a spierdalaj, kurwa. Patrzcie, ale brzydkie dziecko, ja pierdolę, kurwa. Żaden, kurwa, pedofil w mieście by takiego nie tknął. Przysięgam, kurwa. Ale piękna muzyka. Może użyję jako intro do jakiegoś, do jakiej, do jakiegoś albumu. <laughs> Jakiegoś, kurwa, wydam za jakiś. Tap. Można ruchać to? O kurwa, co to za, kurwa, jakieś dżdżownice? <laughs> Ja pierdolę. Aha, bo to są te. To takie, co... Wiecie, jak facet rucha, laskę się spuści, to takie dżdżownice mu to rozpływa. Tylko że one są bardzo malutkie. I to dziecko rośnie. A zajebiste, i to dziecko rośnie, kurwa, i robi się takiego... Eee, jak to się nazywa? Płoda się robi. Kurwa. Ja pierdolę, jakie to jest nudne, kurwa, jednak. Trzeci tydzień. Dopiero? Przecież to ma być dziewięć jebanych miesięcy i to, kurwa, co? dziewięć, kurwa, miesięcy musiała grać tą grę chujową? Speed. Nutrition, kurwa. Jebne. Patrz, jak szybko rośnie gówniak. Co są bakterie? <gasps> Zajebiemy płoda, kurwa. Zajebać bachora! Zajebać bachora, kurwa! Nie, czy to, co to jest? To są bakterie, czy co? Nie wiem, będę naciskała, kurwa, bo fajny dźwięk robi. Ej, a ja się tak teraz zastanawiałem, jak, jak laska jest w ciąży i się rucha, to to przyspiesza ciążę, czy to po prostu... Co się, kurwa, stało? Cztery tygodnie. Dobra, chuj. Ja się zastanawiałem, jak się laska rucha, jak jest w ciąży. O kurwa, co to ma być? Co to ma być, kurwa? Jakie to jest, kurwa, straszne, ja pierdolę. Jezus Maria, kurwa. Ja spierdalam z tego, kurwa. Jezus Maria, jak ja się cieszę, że, yy, że są jeszcze kraje, gdzie jest aborcja legalna, kurwa. To, to było, kurwa, okropne. Ja pierdolę. Ja dzisiaj w nocy nie zasnę przez to gówno. Spierdalać mi z tym. Dobra, dzięki za oglądanie, kochani. Ja już skończę, bo kurwa mam traumy do końca życia. Pa! Cześć!